Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś nasz hit targowy z ogólnopolskiej wystawy w miejscowości Poświętne koło Płońska. Za tą maszynę marki Unia Group, za rozsiewacz RCW 120 TD zdobyliśmy puchar hit targowy. Jest to maszyna według mnie do najtańszego nawozu, jakim jest wapno, ale nie tylko do wapna, bo też i do nawozów. Akurat w tym przypadku mamy założone tarcze do wysiewu nawozów granulowanych na szerokość 12,36. Tu jest teoretyczna tabela dla wysiewu saletry amonowej. Tarcze są elementem wymiennym. Tu mamy tarczę do wapna, tak jak wspomniałem, do najtańszego nawozu. Dzięki tym tarczom możemy wysiać na szerokość od 8 do 16 metrów. Szerokie ogumienie, zawieszenie tandem. Taśma napędzana jest od koła ostrogowego za pomocą przekładni. Mamy sterowanie lewo-prawo, akurat w tym przypadku w tym rozsiewaczu. Hydraulika jest nam potrzebna do sterowania właśnie lewo-prawo i do otwarcia plandeki. Maszyna wyposażona w hamulce dwuobwodowe, dyszel amortyzowany, no i jak to w uniwersalnej maszynie, czyli przenośnik pasowy. Także pas napędzany jest od koła ostrogowego, tarcze wysiewające od wałka odbioru mocy, a hydraulikę potrzebujemy do otwarcia z tyłu zasów, ewentualnie otwarcia plandeki. Uniwersalna maszyna o dużej pojemności. Teraz producent robi już też większą, o pojemności 13 ton. Najmniejszy aktualnie w ofercie jest 4,5 tony, 6, 8,5, 9, 10, 13. Zapraszam do kontaktu.